Witamy wszystkich w kolejnym materiale. Dzisiaj ponownie jesteśmy na Garage Gym, tutaj u Kamila. Pomyślałem, że warto nagrać taki materiał, w którym będziemy opisywać sztangi po kolei, jakie mamy rodzaje, jakie jest ich zastosowanie. Poznamy też koszty takiej sztangi, bo pewnie kojarzysz, ile jaka kosztuje.
Plus minus.
I coś takiego właśnie nagrywamy, bo ja osobiście nie widziałem czegoś podobnego, żeby ktoś na naszym polskim YouTubie coś takiego nagrywał. A że mamy specjalistę, nie tylko właśnie od techniki, ale też od sprzętu, no to Kamil tutaj dokładnie opowie. Od czego zaczynamy?
Tak, zaczynamy. Na górze mamy squat bara i właśnie dla porównania pod nim znajduje się standardowy tak zwany power bar, gryf trójbojowy, jak kto woli. Taki standardowy, stosowany na zawodach w trójboju, w IPF-ie, w każdym boju, w innych federacjach, w wyciskaniu. Squat bar oczywiście jest, jak nazwa wskazuje, do przysiadów. No jak widać, tak, na pierwszy rzut oka widać, że squat bar jest przede wszystkim dłuższy, tak?
Podstawowe takie różnice, nie? Jak wycina? Długość jaka? Pamiętasz?
Jest to chyba 240 cm bodajże, ale akurat tu też mogą być mniejsze różnice w zależności od marki, ale no generalnie o co chodzi w squat barze? No jest też grubszy. Power bar ma średnicę 29 mm, natomiast squat bar ma średnicę 32 mm. Chociaż są, słyszałem też wersje 35 mm, no ale ta akurat jest 32. I tak, co daje to, że jest grubszy? No jest po prostu twardszy, tak? Ale jednocześnie jest dłuższy, więc tak naprawdę odczucia względem power bara, względem tej twardości niekoniecznie będą jakieś znacznie różniące się.
Na pewno jest pomocny dla takich osób z wyższych kategorii cięższych, żeby sobie
Tak, bo jest zaletą to, że możemy sobie szerzej złapać, tak? Tutaj mamy stojaki nawet nie złożone do środka, a możemy je złapać na zewnątrz stojaków, tak? Nawet na jakichś rakach szerokich też będzie to możliwe. Więc jest to pod tym kątem udogodnienie. Squat bar też jest cięższy, waży 25 kg.
Czyli 5 kg jest lżejszy.
5 kg jest, tak, no bo wiadomo, cięższy, no jest grubszy, jest dłuższy, więc no idzie też za tym waga, prawda?
Czy cięższy. Koszt? Tutaj akurat mamy Strength Shop.
To jest trend shopu, więc kurczę, szczerze Jest to gryf droższy niż power bary, na pewno zawsze jest droższy, no a cena, no nie wiem, chyba ze Strength Shopu są za jakieś już 1800 zł mi się wydaje, ale no już na przykład Texas Bar będzie kosztował chyba około 4000.
Ale to sobie przejdziemy. Dobra.
A nawet chyba z 4,5.
Myślę, że tyle, jeżeli chodzi o skład barak. Mamy tutaj kolejną sztangę na stojaku. Co to mamy?
Tak, jest to Safety Squat Bar, SSB popularnie zwane. Gryf generalnie też jest z przeznaczeniem do przysiadów przede wszystkim.
Waga?
Tego akurat jest 20 kg. To zależy od konstrukcji, tak? Ten jest zrobiony po prostu ze stalowej rury, grubej stalowej rury, dzięki czemu jest dosyć sztywny, ale właśnie dlatego nie jest ciężki. Bo często właśnie gryfy typu SSB ważą tam nawet 30 kg, bo po prostu powinny być grube, tak? Jeżeli SSB jest cienki, to prawdopodobnie będzie bardzo pracował i no, nie będzie na pewno przeznaczony na jakieś sensowne ciężary, tak?
No i główne zastosowanie, no to przysiad.
Główne zastosowanie, no jest tak, przede wszystkim przysiady, jakieś skłony.
Tak, ja na przykład do dzień dobry.
Tak, jego zaletą jest to, że no jest po prostu bardzo wygodny, tak? Nie obciążamy sobie obręczy barkowej.
Jeżeli jest dobrze zrobiony, to jest wygodne. Bo no.
Tak, ale wygodny jest dla naszych barków, dla naszych łokci, tak? Bo w ogóle nie są obciążone i pod tym kątem właśnie jest on bardzo komfortowy. No ja właśnie go polecam osobom, które właśnie mają jakieś problemy z bolą ich łokcie, na przykład przy normalnych przysiadach, tak? Na przykład mają jakiś okres, że bardziej chcą się skupić na samym wyciskaniu na ławce, a przysiady po prostu chcą podtrzymywać w jakiejś formie, może nawet robić progres, ale chcą przede wszystkim poprawić się w danym okresie czasu w wyciskaniu, więc nie chcą robić zwykłych przysiadów i przeciążać sobie łokci. To no, w takich przypadkach to się naprawdę idealnie sprawdza.
No. Ja myślę, że taki jeszcze...
Tak, jeszcze może warto tutaj wspomnieć, bo powiedzmy w takiej pozycji mamy to na sobie, jak widać wtedy środek ciężkości jest wysunięty do przodu, tak? Więc jakby takie standardowe przysiady robione na SSB dają efekt zbliżony do frontów, ale tak coś pomiędzy frontem a high barem. Tak, to też jest dosyć istotne. A można też na przykład wejść, dać to, że tak powiem, do góry nogami, znaczy odwrócić i wejść tył naprzód i wtedy ten środek ciężkości będzie w ogóle troszeczkę wyżej i to nawet da efekt, że te przysiady będą jakby bardziej pionowe niż przy front squat.
No, no.
To można powiedzieć, że będzie taki goblet squat.
Niektórzy też to stosują, no wtedy jest, wiesz, duży nacisk na czworogłowy ud. Ten przysiad jest wtedy bardzo, bardzo pionowy.
Dobra. Czyli na przykład dla kulturystów by to była dobra opcja.
Bardzo dobra, uważam.
Bo chcą trenować nogi, no to tu będzie największy nacisk na nogi.
Tak, no wiesz, kulturyści często są bardzo, mają dużą obręcz barkową, są ograniczeni ruchowo bardzo często, nie wszyscy, no ale wiesz, widzę kulturystów, którzy no kurna wchodzą pod sztangę prawie jak ciężarowiec i nie mają z tym żadnego problemu, a są kulturyści, no, którzy już są na praktycznie jak kalecy zresztą.
Ograniczenie ruchowo. Albo paskami gdzieś tam.
Ja sam nie jestem kulturystą, a jestem też bliższy wersji tej inwalidzkiej. <laughs>
Dobra. Kolejną sztangę to jest sztanga Trap Bar, która się nazywa Trap Bar.
Tak, trap bar prawdopodobnie, bo skojarzona jest pewnie z robieniem szrubsów i stąd jest ta nazwa.
Jak widzicie, ją można obkręcać, no można na niej robić tak, nie?
Tak, no jest stosowana przede wszystkim do martwego ciągu, może do jakiegoś spaceru farmera.
I w drugą stronę tak samo.
Niektórzy ludzie wyciskają nad głowę, robią wyciskanie na barki na tym. Jest to też dosyć sensowne, tylko nie, 20, ten trap bar waży 27.
Waga 20 kg też. 27. Tak, bo wczoraj na nim robiłem i sprawdzałem.
27 lub 28, ale nie jest 27, tak.
7. 27.
27 on waży. Co, głównie jest wykorzystywany, tak jak mówiłem, do martwego ciągu. Mamy tutaj na jakby dwóch poziomach rączki. Jest wersja tutaj, że tak powiem, która daje wysokość talerzy, czyli taką wysokość chwytu, jaka będzie przy standardowej sztandze, tak, a możemy sobie też ją przekręcić i złapać za wyższe uchwyty. Wtedy ten ruch, tak, no jest tu mniej więcej 10 cm różnicy i uważam, że to jest właśnie spoko, bo często widzę trap bary, które mają bardzo wysokie te rączki.
Dłuższy i krótszy zakres ruchu.
No i tak, no to jest, często na tym już jest taki ego lifting, tak?
Ego bary. Ego bar. No.
Bo ja na przykład powiem szczerze, że jeżeli chodzi o ten konkretny model, no to z tych niższych rączek podniosłem 330 kg, z wyższych podniosłem 340. Miałem jeszcze jakiś zapas, ale już na przykład 360 nie dałem rady, więc jakby no nie zrobiło mi to jakiejś diametralnej różnicy. Ja podejrzewam, że gdyby te rączki były, tak jak często widzę na filmach, znacznie wyżej, no to tam już nagle by się z tego zrobiło 400 pewnie.
No. Ale ludzie korzystają z tego, co widzę, to korzystają, no bo dużo nałożą tutaj, tak?
Tak, no jest, mówię, jest to bardzo przydatne.
Tak naprawdę ja bym powiedział, że jest to wygodniejsza wersja martwego ciągu niż na sztandze. Może na przykład, ja bym powiedział nawet, że lepsza pod kulturystykę niż na sztandze, zdecydowanie, tak? Dla trójboistów może być przydatne, ale no nie musi być. Nie musi być, raczej bym traktował jako urozmaicenie dla trójboistów. Tak, no teraz przechodzimy do deadlift bara.
Deadlift Bar, nie Texas Bar, bo dużo osób jest.
Tak, ale jest to Texas Bar. Jest to Texas Bar, a Texas Bar, bo jest to marki.
Tak. To jest firma. Ale ja też tak kiedyś mówiłem, tu się przyznaję, że na Teksasie. Ale myślę, że Teksas też był.
Tak. Tak, Texas Bar jest to marka taka sama jak Eleiko, Rogue, tak, czy jeszcze no można by kilka wymienić.
Czyli tak. Jak widzicie, jest dłuższy.
Jest dłuższy, tak, podobnie jak squat bar, jest dłuższy, chociaż nie aż tak długi jak squat bar. Jest przede wszystkim cieńszy. Jest cieńszy,
O!
ma 27 mm, tak, czyli na przykład squat bar miał 32, power bar standardowy ma 29 i deadlift bar ma 27 mm, także jest cieńszy, łatwiej go chwycić, szczególnie może to być istotne u osób z małymi dłońmi.
Ja nie wiem, czy to będzie widać, ale ogólnie pokażę rodełkowanie, że jest o wiele ostrzejsze, no ale nie wiem, czy to zobaczycie. No tutaj mamy właśnie deadlift bar, a tu jest zwykłe. No jest na pewno ostrzejsza, tak?
Tak. Jest ostrzejsza, mówię, jest cieńszy ten gryf, jest dłuższy i co to daje? To, że jest cieńszy, no to wiadomo, jak jest cieńszy, no to będzie się bardziej uginał, tak?
No jest...
Ale dodatkowa sprawa, jest dłuższy, jeszcze tutaj ma te zgrubienia przy tulejach dosyć szerokie, dzięki czemu talerze są dalej, więc to jeszcze bardziej potęguje ten efekt wyginania się sztangi.
Czyli nie.
I mówię, jeszcze jak ludzie sobie zakładają często szerokie talerze, no to ten efekt jeszcze bardziej się potęguje, tak? Także to już jest takie trochę oszukiwanie wtedy. A na gryfie, na który i tak nie myślę, że mówią, że to jest oszukany gryf.
No.
To samo się podnosi, ale no polecam przyjechać i spróbować, czy się samo podnosi.
Bo w IPF-ie są na jednej sztandze.
Tak, w IPF-ie wszystkie boje są na power barze. W większości innych federacji, na większości innych zawodach.
A w których federacjach, znaczy pamiętasz, od kiedy jest deadlift bar w innych federacjach? Kiedy wprowadzili?
Nie no, myślę,
Już długo?
że już ze 30 lat nawet.
Aha, myślałem, że jakoś niedawno, z 10 lat temu.
Może, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, ale no myślę, że na pewno już na początku lat 2000 tam, wiesz, kojarzę jakieś tam filmy, nie wiem, z Andym Boltonem, że itp., no to już robili na takich gryfach martwe ciągi.
Po prostu łatwiejsze jest oderwanie na takiej sztandze, nie?
Tak.
Jeszcze jak ktoś łapie wężej, to jest
Wiesz, to jest kwestia właśnie bardzo, bardzo dużo jest kwestia tego,
2000 ze 140 cisnął.
czy wąsko złapiemy, tak? Bo im wężej złapiesz, tym się bardziej wygnie ta sztanga, tak?
No miałem 17 lat, jak zacząłem.
Na przykład jak ja byłem też troszeczkę większy niż teraz jestem, parę miesięcy temu, no to robiąc martwy ciąg klasyczny, to już łapałem na tyle szeroko, że szczerze to mi nie robiło różnicy za bardzo, nie?
No to nie, 140 nie, 120. Miałem w 2000 miałem 18. Już taki rok ćwiczyłem, nie? To nie przygiąłem.
No to jakby ten deadlift bar jakby no nie robił mi różnicy, tak?
To nie przygiąłem, to po roku. To nie, to ja się wróciłem tą paczkę na koło roku, to jeszcze zgubił ten dwa.
Ale w momencie na przykład jak łapiemy wężej, przy sumo praktycznie no każdy łapie wężej, dlatego no ja bym powiedział, że ten gryf najbardziej zmienia wszystko przy martwym ciągu sumo.
Cena wystawia 148, kurwa. No, kurwa 150, no.
Przy klasycznym może być różnica, ale no to nie będzie jakieś nie wiadomo co.
Była kurwa waga mniejsza, kurwa.
Wystarczy zobaczyć na wyniki tych najlepszych osób, jak na twardej sztandze, a na miękkiej, nie?
Ale 120 150.
Dokładnie. No ja na przykład powiem, że na twardym gryfie w martwym ciągu, w klasycznym zrobiłem 360 na twardym, a na deadlift barze 365 dla przykładu.
No sam ja podchodziłem tak do paki, paczkę 5 chyba, ale kurwa, nie wiem, jest kurwa na 10 strzałów to mi kurwa 8 miałem out, kurwa, bo ten trener to ma u mnie nie zagrać, kurwa, bo ja za daleko szedłem, za daleko wychodziłem i ni chuja nie mogłem zapunktować na górze.
Oczywiście to było w różnych okresach czasu, no, nie jest to takie idealne porównanie, ale no mniej więcej obrazuje, bo w przypadku sumo największy ciężar, jaki podniosłem w sumo na sztandze twardej, to był 330 kg, a na deadlift barze 370, tak?
Jak miałem tak do tych 80-90 kilo, to punkt, nie? A już tą paczkę, już ten, to już ona była za ciężka, ja już kurwa, wiesz, to już parabole robiłem, nie? Uciekała mi ta technika i zalot, nie?
Także tutaj można powiedzieć, że dołożyłem 40 kg, tak?
Ale już
Ale to też jakby też robiąc 370 prawdopodobnie byłem troszeczkę silniejszy, ale no to nie było tak, że ja zrobiłem tylko progres 40 kg tylko jakby dzięki temu, że zwiększyłem swoją siłę, tak?
kurwa na czwórach też. Ale chyba będę sprawniejszy. Sprężynkę. I wstawałem.
Dobra.
Dobra.
Zmieniliśmy stanowisko, żeby nie nosić sztang.
Tutaj. Tak jest. Tak, tu jeszcze są takie typowo specjalistyczne gryfy. To jest gryf o milionie nazw, jest to, nie wiem, może to być football bar, może to być Swiss bar, nazwijmy go kratownicą po polsku.
Kratownica.
Znaczy, tak właśnie to nie jest taka typowa kratownica, bo ma pod kątem te rączki, tak? Ale jest to w zasadzie wygodniejsze, trochę zdrowsze dla barków. No, wiadomo, o co chodzi.
Waży?
Waży, ten akurat około 20 kg, ale one są często z uwagi na konstrukcję, one są często cięższe, ale akurat ten waży około 20.
Zastosowanie w czym może pomóc? Dla kogo?
Przede wszystkim do wyciskań, tak? Na przykład na jakieś wyciskania nad głowę mogą być dużo bardziej komfortowe, bo on, wiesz, wymusza na tobie taką pozycję, więc osoby nawet gorsze technicznie mogą lepiej na nim wyciskać niż na prostej sztandze.
Wiosłowanie raczej nie. Czy...
On może być trochę niewygodny do wiosłowania, tak? Bo znaczy fajnie się może sprawdzić do jakiegoś seal rowa, ale już no, do wiosłowania w opadzie no będzie Ci przeszkadzał, bo tutaj będzie Ci to waliło uda, nie?
Dobra. Żeby tak, o.
Tak jest. A kolejny gryf to jest tak zwany, to jest Buffalo po prostu, to jest Buffalo Bar, taką ma nazwę. On jest taki wygięty w łuk, jak widać. On jest stworzony głównie do przysiadów i z uwagi na swoją budowę, no właśnie, tak jak mówiłem, że SSB jest no, nieporównywalnie najbardziej komfortowe, jeżeli chodzi o obręcz barkową, bo w ogóle jej nie obciąża. Tak ten po prostu obciąża ją nieco mniej niż gryf prosty, gdyż po prostu mamy dłonie nieco niżej, mamy też to pod kątem. Powiem tak, jak ja na nim porobiłem jakiś czas, to jak zrobiłem pierwsze przysiady na prostej sztandze, no to było mi na prostej sztandze tak niewygodnie, że po prostu jakby wtedy dopiero doceniłem ten gryf, tak?
No właśnie.
Można powiedzieć, jeżeli chodzi o przysiady. Ale można też na nim wyciskać, bardzo komfortowo się na nim wyciska ogólnie, bo właśnie dzięki temu, że jakby łapiemy pod kątem i mamy tą sztangę jakby dosłownie złamaną od razu, więc on wymusza na nas taką dobrą pracę plecami.
Mhm.
Czy wymusza, no jakby powiedzmy, że podpowiada, no bo nadal możemy to robić źle, ale jakby tak, to wygięcie tej sztangi powoduje, że my z automatu chcemy mieć napięte te plecy i bardzo fajnie się na nim wyciska, ale też troszeczkę wydłuża zakres ruchu w wyciskaniu, tak?
Skłania, no.
Więc no, polecam na hipertrofię na pewno ten gryf.
Wiosłowanie też się sprawdzi, nie?
Wiosłowanie też, ale do bardziej do wiosłowania bym polecał już ten gryf.
Mhm. No to już możemy sobie przejść w zasadzie.
Tak, ten gryf, którego nazwy już nie będę wymieniał, bo na pewno ją przekręcę, ale w tłumaczeniu na polski to jest gryf wygięty. Po prostu jest to gryf wygięty.
A po angielskiemu?
No właśnie, już ja się zawsze gubię.
Cambered. No, tutaj błędy, braki wiedza.
Cambered, tak. Tak, braki wiedzy, niestety. Nie, zawsze przekręcam tą nazwę. No i co, no głównie ten gryf no w zasadzie jest jakby gryfem prostym, który ma tu wycięcie i zwiększamy tym samym zakres ruchu i świetnie się nadaje właśnie do wiosłowań, nadaje się też do wyciskania, tak? Aczkolwiek to wycięcie jest takie, że żeby opuścić do końca, no to naprawdę trzeba być bardzo mobilnym. Ale na przykład, no jeżeli nawet nie opuszczamy do końca, ale i tak mamy wydłużony ten zakres ruchu, to możemy to traktować Troszeczkę jak na przykład popularne ćwiczenie Spoto Press, tak, jakby takie Spoto Press w większym zakresie, bo Spoto Press zazwyczaj polega na tym, że my zatrzymujemy przed klatką, żeby właśnie robić to na stałym napięciu, a na tym jest to możliwe bez skracania zakresu ruchu, a nawet może ten zakres być dłuższy niż na prostej sztandze. Uważam też, że to jest fajna alternatywa dla sztangierek. Jak ktoś jest bardzo silny i sztangielek mu nie wystarcza, albo no sztangielki się robią po prostu, ja uważam przynajmniej osobiście, że już jakieś sztangielki typu 70, 80 no są bardzo nieporęczne i tak naprawdę łatwo sobie zrobić krzywdę, a niekoniecznie efektywnie i tak przetrenujemy to, co chcemy przetrenować.
No.
Nie wiem, na przykład pamiętam, jak Marcin Karkula kiedyś u Burnejki, no on jest jedną z nielicznych osób, które sztangielki 100 kilo wyciskały tam i faktycznie dawały radę. Ale no pamiętam, że raz jak tam był, to chyba już nawet na 90 sobie coś popsuł w plecach, podnosząc te sztangielki z ziemi, tak? No bo wiesz, no dwie sztangielki po 90 kilo, no to jest już 180, tak?
To już swoje waży.
A nie jest to 180 w martwym ciągu na sztandze, tylko no trochę inaczej się to podnosi i staje się to trochę niebezpieczne, a tutaj właśnie uzyskujemy, powiedzmy, nie to, że ten sam efekt co na sztangielkach, bo na sztangielkach mamy dwie ręce oddzielnie, tak, także no, to jest benefit sztangielek, ale właśnie ten wydłużony zakres ruchu i fakt, że właśnie nie musimy opuścić, że tak powiem, gryfem do klatki, tylko właśnie możemy to robić na tym stałym napięciu cały czas.
No. Mhm. No i też waga jest standardowa, 20 kg.
Znaczy nie, on jest nieco lżejszy, on waży bodajże 18 kg.
Nieco lżejszy. 18 kg. No i tutaj ta sztanga to jest właśnie deadlift bar, co wcześniej widzieliście.
Tak, tutaj mamy dwa deadlift bary.
Jeden, drugi. No i co? Z takich podstawowych sztang to tutaj na siłowni znajdują się wszystkie. Wiadomo, że pewnie co miesiąc ktoś wymyśla jakąś nową sztangę z takim wykrzywieniem pod różnym kątem i może sobie ją nazwać.
Tak, no jeszcze możemy wspomnieć, bo tutaj mamy power bar, ale to nie widzimy.
Power bar, no to pokażemy. Tu jest jeszcze power bar.
Tak, tu jest jeszcze power bar, tylko on się różni tym, że on jest ze stali nierdzewnej. I ma bardzo ostre radełkowanie, to jest taki typowo gryf na zawody. Ma bardzo ostre radełkowanie, nie wiem, uważam, że na trening jest aż troszeczkę przegięte, ale na zawodach zazwyczaj takie są.
Tak.
I to, co bym powiedział jeszcze, jeżeli chodzi o te właśnie ze stali nierdzewnej gryfy, one są nieco większe od tych bardziej popularnych czarnych gryfów w czarnym ocynku, tak?
Mhm.
Te w czarnym ocynku gryfy według moich obserwacji są twardsze.
No to tak, takie różnice to już tylko Kamil dostrzega.
Tak, to tylko ja. <laughs>
No.
No i chyba o wszystkich powiedzieliśmy, nie? Wszystkie. Jeżeli tutaj Kamil popełnił jakiś błąd, to proszę mieć wyrozumiałość, bo każdemu się zdarza, nawet najlepszym. Także zostawcie komentarz. Zapraszamy oczywiście tutaj na Garaż Gym, jeżeli ktoś ma możliwość trenowania lub jest przejazdem, też zapraszamy. No i co? Widzimy się w kolejnym materiale. Dzięki i cześć.
Cześć.